Wolne Lektury zapraszają. Wspólnie możemy udostępnić kolejne książki. Kliknij link w opisie i dorzuć się do biblioteki.
Hadassa Estera Weiss. Ich pięcioro. Nagranie Studio Dźwiękowe Art Republika. Rafał Poławski. Czyta Joanna Niemirska. Jedzie Wasyl koniem, wywija batogiem i pędzi dziewczęta, co nie są mu wrogiem. Pędzi je przed siebie, do gminy wprowadza i uradowany krzyczy: gdzie jest władza? Posłuszny wezwaniu swego bohatera przybył wójt zastępca i w swych aktach szpera. Znajduje paragraf, który głosi światu, że spotkanych Żydów trzeba oddać katu. Już jadą forszpany, dudni nasza droga. Nadchodzi policja, biednym drży już noga. Po krótkiej naradzie wyrok już wydali i spokojną dłonią w gminie podpisali. Prowadzą skazanych na gruzy mleczarni. Blade ich oblicze z ciężkich dni męczarni. Tam mistrz ceremonii, Filip Pijaczyna, czyta wyrok śmierci. Mdleje już dziewczyna. Słychać 5 wystrzałów, ziemia krwią zbroczona. Wraca już policja. Zabawa skończona.
Audiobook pochodzi z darmowej biblioteki internetowej Wolne Lektury. Wspólnie możemy udostępniać kolejne książki. Kliknij link w opisie i dorzuć się do nowych nagrań. Audiobooki wolnych lektur są udostępniane na wolnych licencjach, co oznacza, że możesz je swobodnie wykorzystywać, zmieniać i publikować pod warunkiem przestrzegania prostych zasad, które znajdziesz na stronie wolnelektury.pl.